Cześć wszystkim. Eko dziedzic Grzegorz. Troszeczkę o sobie powiem. Na co dzień jeżdżę ciężarówką, chłodnią, wożę mięso przede wszystkim świeże. A od niedawna zaczynam bawić się w gospodarstwo ekologiczne. Mam ciągnik Rusaka, tak jak widzieliście na poprzednich filmach. Opryskiwacz zakupiłem niedawno, sadzarkę do ziemniaków. Ogólnie to samym gospodarstwem ekologicznym, ogólnie gospodarstwem tu się zajmuję turystycznie. Tak śmiechem, żartem nazywam na siebie rolnik turysta. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie próbuję, bawię się tym, częściowo odpoczywam. No ale żeby coś zrobić, to trzeba zacząć robić w miarę tak profesjonalnie. No i zrobiłem próby glebowe. Tam co wcześniej robiłem te ziemniaki, sadziłem, no to było w miarę dobrze. Sypnąłem tam tonę wapna, jakiś obornik, coś tam wychodziło. No ale teraz trzeba wejść już na troszeczkę większe areały. Ze względu na to, że wziąłem dofinansowanie jako niskotowarowe, zobowiązałem się, że będzie tam posadzone 2 hektary ziemniaka co roku przez jakiś tam czas, nie pamiętam, 2 albo 3 lata muszę to sadzić. No i żeby to coś z tego wyszło i zarobić, nie mówię, żeby zarabiać nie wiadomo jakie pieniądze, ale żeby chociaż wyjść na zero, to trzeba trochę o tą glebę zadbać. No i zrobiłem próby glebowe. Wychodzi na to, że moje pH w H2O, bo to jest badanie zrobione metodą, nie pamiętam jak się fachowo nazywa, ale to jest metoda ogrodnicza. Się pomyliłem, powinienem zrobić metodą rolniczą. Ona też ma swoją nazwę od jakiegoś tam gościa, nazwiska, ale też nie powiem teraz. W każdym razie metoda ogrodnicza jest zrobiona, czyli jest pH w H2O. To jest 4,65. Tragedia. Dzwoniłem do stacji epidemii chemiczno-rolniczej w Białymstoku i spytałem się pani, czy tona wapna kredy wystarczy. Powiedziała, że nie. Że przynajmniej 2,5 tony na hektar muszę wysypać, żeby był jakikolwiek efekt. A jak wysypię taką ilość wapna teraz na śnieg, bo tak planuję, no to reszta wyników nie ma za bardzo znaczenia, bo wszystko się pozmienia. No i szczerze to chyba tak zrobię, że wysypię 2,5 tony wapna na hektar.
Na wiosnę prawdopodobnie gdzieś sobie znajdę jakiś tam poferment, może obornik ekologiczny załatwię od sąsiada, odkupię gdzieś. No i przed tym obornikiem zrobię jeszcze raz tę analizę, tylko już zrobię ją rolniczą. A że korzystam z wiedzy pana ani imienia, też nie pamiętam teraz, w każdym razie hektar wiedzy i tam jest tak zwana aplikacja Asystent NPK. No i tam można wklepać sobie te analizy, tylko muszą już być bliżej prawdy, a nie 4,65, bo 4,65 to jest kwas jak nic. Powinno być 6 lub 6,2 do ziemniaka, żeby były jakiekolwiek efekty. Dlatego na razie powapnuję, na wiosnę zrobię sobie jeszcze raz analizę i wtedy już będę mógł manewrować czy nawozami ekologicznymi, czy humusami, uzupełniać jakieś tam różne elementy, mikroelementy, pierwiastki typu potas, fosfor, wapń, czy tam inne rzeczy. No, a jeszcze magnez jest z tych takich bardzo istotnych dla ziemniaka i wtedy zobaczymy, co będzie dalej się działo z tym. Będę próbował. No, próbuję coś tam tym swoim rusakiem, to ma 23 konie, jeżeli wszystkie żyją. Coś pomyśleć, żeby pogłęboszować, bo jak orałem kiedyś za stodołą, to pług wchodził na jakieś tam 5 do 10 centymetrów. Gdzieś tam była bardziej miękka, no to już szło po ramę, że tak powiem, to on już miał co robić. Pług dwuskibowy, no ale ogólnie wiem, że mam podeszwę płużną wszędzie, albo w większości przypadków, a na pewno jest podeszwa płużna tutaj, co talerzowałem i siałem ten poplon pod ziemniaki, bo jak jechałem talerzówką, to sam się zdziwiłem, czemu tak lekko idzie. To się okazało później, jak kopałem tam dołek, żeby znacznik wstawić, że ten szpadel wchodzi na 4-5 centymetrów, już więcej nie idzie go wbić. Pomijając, że lekki nie jestem, to szpadel nie chciał wejść w ziemię. Że tego... No dobrze, później coś jeszcze tam powklejam, jakieś filmiki, może przebitki porobię. Takie moje będą pierwsze filmiki, zobaczymy jak dalej. No jak będę w domu, to muszę naprawić sobie, usprawnić opryskiwacz na wiosnę. Muszę na pewno usprawnić, bo mi schodzi taśma z rozsiewacza do nawozów na bok i się blokuje. Nie mogę, że tak powiem, No te wapno, które będę rozsiewał, to nie będzie szło, no bo się zablokuje, zawiesi się i nie będzie ruszała się ta taśma pozioma, która wysuwa wapno na talerz rozsypujący. No i jak już tu będę miał przygotowany ten rozsiewacz nawozów, rozsieję nawozy, to w międzyczasie sobie będę przygotował sadzarkę, którą posiadam, dwurzędową, Akpil, jeżeli dobrze pamiętam nazwę. No to tam chcę domontować rozsiewacz, podsiewacz nawozów pod korzeń elektryczny z możliwością dwie prędkości, silnik ma dwie prędkości obrotowe, czyli podawanie samego tego nawozu ekologicznego. Później tam w opisie albo gdzieś na ekraniku dorzucę nazwę, jak to się nazywa. I jest możliwość zasuwką przymykania i otwierania dawki, zależnie od prędkości i ile chcemy wysypać na dany areał. No to w drugim czasie będę chciał coś właśnie usprawnić ten podsiewacz i zamontować go na sadzarce, żeby za jednym przejazdem sadzić i sypać nawóz. No moim marzeniem jest, ale to chyba w tym roku się nie uda, żeby od razu zamontować, to jest coś takiego, takie urządzonko, że jest opryskiwacz z przodu na turze na przykład zamontowany 60 litrów czysto. No i przewody są podpięte do sadzarki. Tam co ziemniaki spadają i pod ciśnieniem jest podawany biohumus, który jakby i wspomaga, i zabezpiecza przed podstawowymi chorobami. Sam ziemniak. No takie podawanie bezpośrednie i nawozu, i ochrony przed posadzeniem ziemniaka. No zobaczymy, jak to wyjdzie, będę próbował. <laughs> To pewnie mi nie wyjdzie w tym roku, bo to zabawka jest troszeczkę ponad moje jakby finanse, ale na pewno ten nawóz pod korzeń będzie zamontowany i zrobiony. To będziecie na wiosnę mogli zobaczyć, jak to wygląda. No i te wapno to podstawa. Innych nawozów pewnie nie będę stosował, bo w ekologii nawozy są niekoniecznie takie przyzwoite ceny są może, tak? Są zawsze droższe, wiadomo, bo to jest niszowy temat, ale czyli jak jest niszowy, to jest drogi. Jeszcze się nie orientowałem w cenach, ale wszyscy mnie straszą, że jest drogo. Zobaczymy.
Dlatego najpierw wapno, później przygotowanie sadzarki do podawania sadzarki, przygotowanie i zapięcie urządzenia rozsiewającego nawóz. No i tam nie ukrywam, że muszę przy tym moim czerwonej strzale Władimircu popracować nad luzami w układzie kierowniczym, czyli będę wstawiał, wyrzucę, czyli trochę technicznych rzeczy, tak będzie na filmikach, czyli będę wyrzucał standardowy układ kierowniczy, wstawię w hydrauliczny. Prawdopodobnie to będzie z poprzecznym siłownikiem, z orbitrolem i z pompą zamontowaną przy skrzyni biegów. Nie z przodu, tylko przy skrzyni biegów. I od razu wymienię pompę hydrauliczną do siłownika i do maszyny z tyłu, czyli przyczepa, wywrotkę i tak dalej. Ona daje radę, siłą jest dobrze, tylko jest mały wydatek, bo ona jest 10 litrów na minutę, ja potrzebowałbym trochę więcej, bo czy wykipruję nawet przyczepą, czy coś, czy tura dźwigam do góry, no to długo to trwa po prostu i tylko można jedną czynność robić, bo jak włączam drugą czynność, czyli łyżkę na siebie, to tur opada po prostu. <laughs> No. Dlatego zobaczymy, jak to wszystko będzie szło. O, agregat chłodniczy akurat się włączył w ciężarówce. Dobrze, biorę się za montaż tego materiału. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. No ale będę próbował. No, pierwsze koty za płoty. Sam to robię. A że nie jestem na miejscu w gospodarstwie obecnie, no to zrobię z tych materiałów, co posiadam na dysku. I zobaczymy, co z tego będzie wchodzić. Pozdrawiam. Dziękuję za uwagę i życzę dużo zdrówka, miłego oglądania. Na razie, cześć.
Zamiast od ziemi podebrać, to ty w połowie górki.
Ziemi nabrałem, to już dziury zrobiłem.